Kto wsiadł w śmigłowiec?
To się śmigłowiec.
A my od przodu.
Do mnie mówicie?
Tak.
Myślałem, że wszyscy gadacie.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Go.
Jakiś Turek na motorze.
Podaj się, szeryf, podaj się, plecy masz, podaj się, plecy masz, podaj się.
Mówiłem, podnieś ręce!
Pistolet. Tego makowca, tego z pa parasolką, makowca z parasolką.
Daj ci broń.
Biegnie jakiś...
To ja na górze.
Leży.
Dobra.
Boże, kim jesteś? Co się stało?
Klam.
Tam jakiś chłop leży w białych spodniach.
No i z nim, jedziemy stąd.
To Abdul pewnie.
No to...
Wsiadaj do auta.
Strzały!
Strzały.
Do auta do mnie ktoś! Do auta do mnie! Jeden!
Jadę, idę, idę, idę.
Fostem, fostem.
Palimy wroty. Do mnie, do mnie jeden, do mnie jeden.
Fast, szybko.
Co strzelała?
Nie, nie mam kiwery.
Dawaj tego, co strzelał.
Ty, czarny Urus jeszcze tam był.
Stój, stój.
Ła!
Trzymaj się,
Dostał raz, dostał. Jedź, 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 jedź.
Nie mogę! Uszkodzenia!
Bierz mnie na motor, bierz mnie na motor, bierz mnie.
Dawaj, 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 dawaj. A prawie mi przejechali. O, się ledwo czuję.
Nie rusz, bo cię zaraz kopa. Z przykrywki mojej. Koniec! No jakaś chopka musiała być, no Supra się, wiesz, dobrze trzyma, dobrze się to prowadzi. To jest elegancki fur na manka. No dobra, Nie wejdę dziś na rządowy. Aaaa! Slick, mama też spada. Ała. Nie wejdę na rządowy. I co? Idziemy się modlić?
Ta, pijaj.
Ja jestem niewierzący. Esa. Żartuję. Ja wierzący.
Nie, bo ja zaraz będę musiał najwięcej gadać zaraz.
What? What? A nie, oni są sprawy do administracji, okej. A ja nie mogę na sprawę do administracji wejść. Czy oni tam gadają? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, dwadzieścia dziewięć osób tam jest, trzydzieści? Co tam jest? Czemu jest trzydzieści osób? <laughs> Dzięki, Dixonek. Ale oni tam siedzą, gadają, czy to jest kanał poczekalnia na, do rozmowy? Gadają? A po co? Skąd tyle osób? Jak tam od nas było tylko dwadzieścia osób, to skąd te dziesięć kolejne?
Nawet mogę to napisać na czerwono, żebyście to zrozumieli. To jest podstawa. I trzecią rzeczą, która została złamana w tej akcji roleplay, no to ja teraz nie rozumiem.
<laughs> April na rządowym. Nikt się nie odzywał, tylko April, znaczy gad, gadka była, ktoś skończył mówić i, i April jedyne co powiedziała przez cały teraz rządowy było a, a.
Nowa droga. Na nową drogę. Wrócił stary.
To nowa sztuka czy stara sztuka?
To jest nówka sztuka. Nie śmigana jeszcze.
Pasuje do twoich włosów.
Nie wiem, czy to komplement.
Masz złotowłosy jesteś. I złotousty nawet. Ale bym raz to. Może zagramy w ruletę rosyjską?
<clears throat> Może, może lepiej nie.
Huh?
Rozumiesz mnie? In my, in my, it is inside, in my, in my, inside my.
Mm-hmm. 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 Understand, I understand. Wait a second.
Weźmiesz mi pytelaka? Bez, jak masz kluczyki, to zamkniesz auta? Ej!
I cannot uh, take anything uh, right now.
Can you, can you put me inside?
I wait a second. I they saw.
Can you invite me, please?
No, I cannot.
I wanna do business.
I I, I cannot.
Co cannot? Powiedziałem raz.
Я чужих видел.
Felipku.
Tak?
Czy jesteś w stanie serię z S M G z auta, czy tak średnio?
Średnio chyba, wiesz?
No średnio raczej.
Średnio.
A skąd ty, April, wiesz?
Proszę o dobre ustawienie sobotniego giveawaya, to pomyślimy nad dalszą
Ech, bo to niepraktyczne.
Próbowałeś kiedyś?
współpracą Kappa.
Nie.
Hmm. A to co ty mówisz, Felipe, że ona co, codziennie ma twoje S M G w ręku?
Nie, bo szkoda naboi.
Co?
To
To...
Ale...
obrzyna.
<laughs> Krótka lówka.
A, masz, masz!
O ty.
Masz, masz go, masz go.
To była dwururka.
Spokojnie. Spokojnie.
Felipe, rozepnij pasy.
Nie, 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 nie. Nie, no, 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 no. Zapinaj.
Ja mu ufam, ufam, ufam.
W takim razie też odpinam.
Ale było co? Close. Pamiętasz April? Podprądowe jazdy?
Tak, pamiętam.
Co?
Tak, zawsze adrenalinki kiedyś robiliśmy z April, pokazać ci jaki?
Zapnijmy, zapnijmy.
Nie, nie, nie pokazuj, bo szkoda mi auta.
Zapnijmy pasy.
Kiedy? Kiedy?
Dawno. Teraz już się nie znamy prawie. Zamknij. Pasy, pasy, proszę.
Pasy zapiąć grandę czy nie? Czy nie?
Tylko że te, ci lokalsi są inni niż tam
Myślę, że nie musisz.
Zapnij.
Grande.
A.
A, o,
Sorry.
Spokojnie, nie srajcie żurem!
sztuczka!
<laughs> O, oj, oj.
Eee.
Au, au, au. Oj, Felipuś.
Auto jest na mnie.
Wszystko w porządku?
Ładowanie.
Jesteście cali?
Prawie wyszło, prawie wyszło. Prawie wyszło.
No.
<laughs> Felipe! Nie mów, że ci tego nie brakowało.
Sztuczka była.
Szkoda, że nie wyszło, co?
Trochę tak, trochę tak. Dobra, jak to jest możliwe, że już się przesiadamy trzy razy w tym samochodzie i ani razu nie trafiliśmy, że siedzimy razem z tyłu?
Mm, właśnie nie wiem.
Co jest?
Co jest?
Kur...
Co ty?
Co to było?
Jedź, jedź, jedź!
Boże, ty znowu... A czy ten, ty też miałeś problem?
Tak, miałem problem z ręką.
Dobra. Eee, to akurat jest częste. Tak, uważajcie na to. Żeby tutaj ręką nie uderzyć za mocno, bo później będą takie efekty. Mi się to jeszcze nie zdarzyło.
Jedź na jakiś garaż.
Czasami też, te, też mam problem z ręką i nie, niekontrolowane wystrzały po prostu. No, czasami
Ile razy dziennie?
O.
się zdarza.
Jedź prosto, prosto jedź cały czas.
<laughs> Różnie bywa, wiesz.
No.
Jedź prosto, teraz w lewo, jedź na garaż.
Zależy czy sam, czy na wyjeździe, czy... Dostałem spam G P S-ów od Perina, nie wiem o co chodzi, jedziemy na to miejsce.
Być może, być może. Dostaję... Sven w suprze? Mamy, mamy, mamy go, mamy go. Mamy go. Sven to jest? Sven? To jest Sven.
Oła.
Sven?
Halo.
To jest Sven chyba. Spokojnie, Sven.
Cwel chyba.
Sven! Czemu ty nam suprę bierzesz?
Chyba nie wiedziałem, że to jest wasza.
Ale to ty strzelałeś do naszych tu?
<clears throat> Przyznaj się!
Kiedy?
Dzisiaj. Opuść ręce, spokojnie.
Nie, jak ktoś mnie napadł na tym, na lotnisku. Jakimś niebieskim B M W.
O kur... O kurwa.
Dobra, zadanie wykonane, powodzonka!
<laughs> No!
Dzięki, Perin.
Bo to my. Czy...
Aha.
No, tak.
Ilu tam było ludzi? Ilu położyłeś?
Trzech?
To my!
Trzech.
Dziękuję.
Halo? Tak, mamy, no Sven.
Fen, ja wiem, że dobrze strzelasz,
I to bardzo.
ale jak byli ubrani?
Tak na, tak na szrot. Tak, tu.
Mhm.
Głupio wyszło chyba.
Szkatuła poszła spać?
Trochę.
O, ciu kuźwa pinkę.
A co ty tak jeździsz po mieście?
No, nie wiem, jeździłem sobie.
Mhm. Dobra.
Tak nikogo nie ma na mieście.
Dobra. Dobra. O Boże, dobra, no dobra.
A wiesz, co ci powiem przez to wszystko, co żeś zrobił?
To jest.
Wiesz, co ci powiem?
Co?
Wyglądasz jak Dorian.
Co?
Nie znam chłopak, co to jest?
Nie znacie?
Nie.
Spo- spokojnie, Sven jest z nami bardzo blisko.
Tak mnie nie obrażajcie.
<laughs>
Mhm. Dobra, co robimy z tą suprą? Co robimy z tą suprą?
No, no nic, trzeba naprawić.
Nie, no ja naprawiłem jeszcze w tym.
Kładziecie się?
Tak.
Chyba tak.
Już czas. A wy?
Tutti frutti będzie jakieś?
A ten jak tam chrap.
Co?
To chrapie.
No kto? No,
Kakao.
Kakao.
Ten menel neonetowy.
mlekało, no.
<laughs> Tak się nie robi. Panie chamie.
Się obudził.
Będziesz coś chciał.
<laughs> O co ci chodzi?
Dolce me gusto.
Mikrofalówkę będziesz chciał.
Będziesz chciał mikrofalówkę.
A ty już nie jesteś brokerem?
Będziesz kręcony jak talerz
Będziesz,
A po co mi mikrofalówka, jak już miałem?
mikrofali.
<laughs>
będziesz ekspres do kawy chciał.
Zwolniłeś się, mówisz. Teraz jesteś handlowcem.
No. O. Wiesz co, nie, bo bym ci sprzedał wszystkie te samochody, wiesz, a, a
O co ci chodzi?
Mówisz?
szkoda, no.
Dobra, to czekam w salonie, jak coś już rozłożę Eurobiznes.
Riki, wszystko w porządku, bo masz taką rączkę jakbym się bolała.
Dobra, dobra.
Dobrej nocy, Felipe.
No jak słodko, chłopaki.
Dobrej nocy, Granduś.
Pa,
Trzymaj się, Grande.
Wy, wy, wydymane, wydymane na ruchach, wiesz.
<laughs> Pa, Perinku.
Szyb, szybki unik.
Dobrej nocy.
Popatki, popatki.
Się Grande żegnasz, jakbyś wyjeżdżał znowu na półtora tygodnia.
Felipu. <laughs>
Co mnie dzwonisz?
Ciszy.
O, cześć. Cześć, Perinku.
Wiesz co, zobaczymy.
Pa.
Pa, pa.
Trzymaj się, Riki.
Cześć, Grande, cześć, dobranoc.
Dobrej nocy.
Cześć, Gradu!
Chciałem się tylko z Felipe pożegnać, tak, bo na cztery dni wyjeżdża, ale pomyślałem, że jak z nim się tak żegnam, przytulam, to
Do zobaczenia!
Ze wszystkimi.
może z wami też, bo wam będzie przykro. No.